Mieliśmy dzisiaj okazję i przyjemność gościć w nowo wyremontowanej siedzibie centrum ze środków unijnych. Projekt wartości sześciu milionów pozwolił na całkowity remont, przebudowę i dostosowanie budynku perły architektonicznej do potrzeb centrum. Pozwala również na uruchomienie pracowni gastronomicznej z zapleczem stołówki i zapleczem magazynowym, pracowni krawiecko-rękodzielniczej oraz pracowni fryzjerskiej, a także całego zaplecza służącego do reintegracji społecznej osób zagrożonych wykluczeniem społecznym, które korzystają z usług i wsparcia oferowanego przez centrum. W ramach reintegracji społeczno-zawodowej nasi uczestnicy mogą korzystać z usług doradców zawodowych, psychologów, pracowników socjalnych, terapeuty, a także uczestniczą w ramach pracowni, w grupach w praktycznej nauce zawodu z instruktorami reintegracji zawodowej.